Ja chciałem wszystkim bardzo serdecznie powitać naszych wszystkich mistrzów, którzy wrócili już szczęśliwie do Szczecina. Cieszymy się, że mamy tak wspaniałych zawodników, którzy wygrywają na arenie no, światowej, nie tylko europejskiej. To pokazuje, że Szczecin w wioślarstwie jest potęgą, nie tylko w wioślarstwie, w wielu jeszcze innych dyscyplinach, na razie indywidualnych myślę, ale również przyjdzie czas na dyscypliny drużynowe.
Część z nas zrobiła kwalifikacje olimpijskie, także prawdopodobnie będziemy oglądać się, a wy oglądać będziecie nas w telewizji. I pozwoliliśmy sobie, żeby pan prezydent pamiętał o wioślarzach. Pamięta zresztą, to wiemy o tym. Nie dajemy zapomnieć, wynikami między innymi. Pozwolę sobie przekazać w naszym imieniu taki znaczek symboliczny, znaczek z Beijing, z Pekinu. Mam nadzieję, że większość z nas, mam nadzieję, że wszyscy tutaj, sześć osób, która jest z zawodników, będzie miała taką możliwość kupienia sobie już tam na miejscu tego znaczka i wtedy przywieziemy ich więcej. Na razie tylko jeden, panie prezydencie, bo okolicznościowo jeszcze tam nie byliśmy. E, Także proszę przyjąć od nas wszystkich ten znaczek, przyjąć w klapie jak najbardziej, żeby pan pamiętał, że w przyszłym roku jest ważny rok dla sportu polskiego i mam nadzieję, że szczecińskiego. Mam nadzieję, że przywieziemy pierwszy krążek z takiego fajnego koloru jak ten znaczek.
Jakie doświadczenia po tych mistrzostwach?
Doświadczenia jak po każdych. Myślę, że to była kolejny, wykonać po kolejny krok w drodze do, do Igrzysk Olimpijskich, do Pekinu. Jak tam będzie, to oczywiście nie będziemy rozmawiać, bo to kto wie. Zdobyliśmy doświadczenie, może nie, potwierdziliśmy tego i utwierdziliśmy się w przekonaniu, że do wszystkiego jesteśmy zdolni, <laughs> nawet zdobyć takiego klasycznego hat-tricka, trzy, trzy tytuły Mistrzów Świata w kolejnych latach, także bardzo mało osad na świecie w ogóle tego dokonały, dokonało, także nam się udało. Także tak to, tak to wygląda.
A nad czym zamierzacie pracować przez następny rok?
Głównie nad niuansami technicznymi, mimo że wszyscy, mogę tak powiedzieć, że wszyscy uważają, że pływamy, jesteśmy już osadą idealną. Ja uważam, że nie jesteśmy, ponieważ ja tylko wiem i mój, nasz trener, że powinniśmy jeszcze pracować nad takimi rzeczami, które jeszcze nie grają, a które dla laika są nieosiągalne i nie ma pojęcia, co tam jest, ale muszę powiedzieć, że naprawdę jeszcze musimy coś poprawić. Musimy pływać jeszcze szybciej, żeby w przyszłym roku wygrać. Spodziewałem Francuzi, Niemcy i Rosjanie. Zawiedli Rosjanie, nie dostali się do finału A, także mimo że nie byli w finale A, w finale B, nawet w finale B przegrali, ale też przegrali z osadą Estonii, ubiegłorocznych, ubiegłoroczni medaliści Mistrzostw Świata. Także mm, Widziałem, że będziemy upatrywać, znaczy tak w duchu myślałem, że wiedziałem, że <laughs> wymieniałem siedem osad oprócz nas, którzy będą walczyć.
Chcieliśmy z jednej strony to zobowiązanie wobec mieszkańców dzięki temu klub odbudowy Pogoni to było sześćdziesięcioletniej tradycja klubu, który w ostatnich latach spadł bardzo nisko, ponieważ chcieliśmy od początku zrobić klub zdrowy, rozsądny, w czystych, przejrzystych zasadach.
W żartach zawsze mówiłem, że o te drugie miejsce, ale wiedziałem, że będzie bardzo ciężko wygrać i to, że się udało, no to yy, wspaniale, ale w przyszłym roku może być zgoła odmiennie i nadal będzie osiem dziesięć osad, które każda z tych osad może zdobyć złoty medal na Igrzyskach Olimpijskich, ale myślę, że złoty medal to jest, ja tak mówię w perspektywie, ale myślę, że bardzo dużym osiągnięciem i chyba każdym marzeniem będzie, żeby przywieźć medal um, olimpijski, bo to prawdopodobnie będą moje ostatnie igrzyska, zresztą już czwarte, że osada czwórki podwójnej mojej osady, mojej osady ten na igrzyska do Będzin jedzie, zakwalifikowała się, także mam nadzieję, mamy po prostu spokój w przygotowaniach.
Zdecydowaliśmy się na czwarte ze strony miasta, czwarty klub Polski, który powstaje jak Feniks z popiołów. I myślę, że tutaj jeszcze trudno jest mówić o jakichś dużych osiągnięciach, ale to się zaczyna. Pogoń gra na poziomie coraz lepszym, pojawili się zwycięstwa. Bardzo cieszę to, że atmosfera się nie wydarzyło. Najwcześniej, najwcześniej to oczywiście na razie są tylko nasze życzenia.
Kolejny rok nie musimy już się kwalifikować, potwierdzać poziomu, tylko przygotować się do jednego konkretnego tygodnia, bo nie powiem do jednego startu, tylko do konkretnego tygodnia, w którym musimy zaprezentować swoje szczyt swoich możliwości.
Obyśmy awans czwartej ligi do ligi wyższej, która też wymusiła rozwiązania nowej organizacji, wydaje się być w naszym zasięgu, a więc można tutaj mówić wprost, że jesteśmy w stanie rok po roku awansować do, do coraz wyższej.